Siema, witam ponownie w Hero Siege'u. Poprzednio skończyliśmy sobie normala, teraz sobie zaczniemy poziom Nightmare, czyli drugi. Ten poziom musimy cały przejść i potem jesteśmy na Hellu, czyli endgame'ie, ale potem jeszcze trzeba cały Hell przejść, żeby odblokować Hell 1, 2, 3 i tak dalej, nie? Znaczy jedynkę będziemy mieli, tam 2, 3 i tak dalej. No, tylko że najpierw przydałoby się może jakąś broń kupić, bo ja sobie też gram na offie, że tak powiem, na tajnej Amazonce mojej. Aktualnie ma 100. level, 11 Paragon. I tam udało mi się troszkę golda zarobić. Między innymi udało mi się dropnąć Angelic Key na Hellu jedynce, co najważniejsze, także Gigafart. No i tam jakieś czarmy posprzedawałem, zarobiłem ponad 2 miliony, także można coś kupić. Także zobaczmy, weapon type to nie, ale na przykład damy type weapon i damage type lightning po cenie. Tylko że ja tu mam niski level, nie? Bo 49. Więc też za bardzo nie poszalejemy z tym. Oby było. A to jest na Amazonkę, to nie. Właśnie pytanie, jaką broń ja powinienem nosić na tej postaci, nie? Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc. Tutaj nic za bardzo sensownego nie mam, bo ja też levela nie mam, żeby coś fajnego założyć. Tu jest niby plus 3 do all skilli, ale to nie. Storm Katana na 38 level, attack speed, 350 lightning damage'u na 20K. A coś droższego? Może coś będzie lepszego? To by było spoko, ale nie mam levela. 65 level. 15 leveli mi brakuje. Nie wiem, no będę musiał popatrzeć i pomyśleć, jaką ja broń powinienem mieć na tej postaci. Mjolnir? A to nie powinno się nazywać Mjolnir? No ale tutaj mało jest tego damage'u. Malutko, malutko. A tutaj mamy Lightning Fury. Tylko że potrzebuję 53 level. O, a to? No, a to na 94 level. Tutaj mamy... O, to fajne na 86. 3 all skille, 4 lightning skille albo 5 lightning skilli. Tutaj mamy 1200 lightning damage'u. Tutaj mamy procentowy lightning damage. Wydaje mi się, że flat byłby lepszy.
Że to wyszło, mogłoby wyjść lepiej. No, na pewno będzie trzeba potestować. To jest w ogóle Star Level 2, czyli ulepszony jeszcze. No pytanie, ile to Lightning Fury też daje, nie? No nic, no będę musiał podpatrzeć u innych. Na razie nic nie kupię, musimy lecieć z tym, co mamy. Także lecimy na Nightmare'a i lecimy z aktami. Jak ktoś ma jakieś pomysły, co bym mógł kupić, jaką brońkę, jaka byłaby spoko, to może napisać. Bo tutaj już na tym Nightmare'ze, no nie mam takiego dużego damage'u. Jakby się mogło wydawać. Jeszcze kurde potek na manę nie mam, będę musiał iść kupić potki na manę. Bo na takich właśnie elitach albo bossach dużo many mi idzie. O. Wydaje mi się, że przed podejściem na tego bossa, który teraz będzie, to będę chciał najpierw wbić chyba ten 60 level, żeby zobaczyć, jak ten skill później będzie działał i ewentualnie, jeżeli będzie lipa, to zmienić tego skilla na jakiegoś innego, nie? Posprawdzać w ogóle, jak te skille działają. W ogóle na Amazonce dropnąłem taki itemek jak Scroll of Ra. Pytałem się ludzi na czacie, to jest niby... O, ja kurde w ogóle questa nie wziąłem. Pa, Expik. Coś się sprzedało, 260k, okej. Dobra, trzeba tego gościka zrobić, bo to jest chyba ten świąteczny quest? Nie, to nie jest świąteczny. Commander Albert. To jest po prostu chyba zwykły questik. No, ale dropnąłem ten Scroll of Ra. Podobno to jest do bosika nowego jakiegoś. Chciałem to sprzedać, no bo zanim ja będę jakiegokolwiek bossa robił, to trochę czasu minie. To problem jest taki, że nie ma w ogóle tego na Auction House. Nikt jeszcze tego nie wystawił. Nie mam pojęcia, ile to może być warte, no i na razie tego nie wystawiam, nie? Czekam, aż jakaś inna osoba pierwsza wystawi. No i wtedy zobaczę, ile to jest warte i czy opłaca się w ogóle to wystawiać, nie? Jeżeli byłoby sporo warte, no to ja bardzo chętnie bym to sprzedał. Bo tak jak mówię, na bossy raczej szybko nie będę się wybierał. Trzeba kurde podbić te levele i kupić jakieś itemy. Bo jest lipa z damage'em. Broni za bardzo na mój level nie ma lepszych. Mógłbym spróbować, nie wiem, klatę.
Tu mam 5% niby na klacie. Myślę, że coś tam można by było sprawdzić, czy jest do kupienia. Bo ciężko będzie z bossem. Dobra, wiecie co? Ja pójdę zobaczyć, czy są jakieś fajne itemki na sell, bo patrzcie, jak tu idzie, nie? Ja takie elitki to tak długo z tym zabijam, że to normalnie nie ma sensu. Muszę iść zobaczyć, czy no nie wiem, jakaś zbrojka, rękawiczki, hełmik może jakiś byłby pod lightning damage, bo no jest kiepsko, kiepsko. Trochę, trochę więcej damage'u potrzebuję. Dobra, sprawdźmy, czy jest może armor z lightningiem. Uwaga. Ważne, żeby był na mój level, nie? O, tutaj mamy. To by mogło być spoko. Tropical Storm. I to będzie chyba jedyna zbroja na mój level. Tropical Storm. Zobaczmy, może być maksymalnie plus 2 lightning skille i 40%. Fajnie by było, jakby były plus 2. O, plus 2, 37%. Git. Bierzemy. Za 20k. Czyli co, mamy zbrojkę i zobaczmy damage. 5706. Tyk. I mamy prawie 7 już. Teraz trzeba type hełmik, damage, lightning, pyk, pyk i nie, to jest na 64 level. To nie. Plus 1 do lightning skilli. Plus 1 all skille, lightning skill damage increased. Okej. No to będzie chyba jedyna czapka. Ona nawet droga, kurde, jest. I daje tylko plus 1. Tu daje plus 3, no, ale to za 1 milion, to ja nie będę tego kupował. No, kupię jakąś w miarę tanią, to bym kupił. Dodatkowo mana za killa. Czy coś jeszcze jest oprócz tego? Chyba nie, chyba to mogę brać za 40k. Cyk. 6, 8, 7, 8. A jak założę... Ja to kupiłem. Nie kupiłem. Kupiłem. Cyk.
Ty, spadł mi damage? Nie wiem, whatever. Dobra. I teraz co? Tu mam plus 3 lightning skille. Buty. Buty. Lightning. Tyk. A, no kurde, kiepsko. Mało dają te butki. Ale innych nie ma. No to niedobrze. Etherflow, Treadsy. Zobaczmy. A, movement speed 40, lightning. Aha, i to jest tyle. No dobra, to bierzemy najtańsze, no. Nie wiem, czy one mi coś dadzą. Tak na dobrą sprawę. Bo w moich mam inta. No właśnie, nic mi nie dały. W teorii mi nawet zmniejszyły damage. I co jeszcze mógłbym? Może jakiś naszyjnik? Type amulet. Damage type lightning. Tyk. 90 level. No amuletów ewidentnie nie ma, są same takie na wysoki level. Jeszcze można zobaczyć ewentualnie ringa jakiegoś. 8%. Ten nie. Tectonic Frequency byłby spoko, ale jest na 88 level. No też nie ma. Trzeba po prostu. Stormloop byłby spoko, nie? Ale jest drogi i na setny level. Kurde, nie ma nic za bardzo. Shield może? Nie, no też muszę wbić level. No właśnie problem jest z tym levelem, nie? Że jest gigalipa. Rękawiczki nie, to może belt? Setny level oczywiście. <laughs> No. I w miarę tani nawet on jest. No nic, no trzeba po prostu pobijać levele i tyle. Także lekki upgrade'ik powiedzmy, że był. Czy na pewno nie ma lepszej broni? Bo ta mi daje tylko 28 magic skill damage'u i tyle. No nie ma. Ogólnie no problem jest taki, że trzeba level bić, nie? Bo bez levela to jest giga lipa. Ewentualnie te Storm Katana mógłbym zobaczyć. Czy to mi zboostuje damage?
Albo to. Gladiator Skull Crusher. Crusher to by mogło być spoko. Ale to jest chyba two hand? O, jest w ogóle. Dobra, wezmę. Jest jedna taka brońka, ona kosztuje 20K, czyli niewiele. Tak, ale to jest two hand. No zobaczymy. Damage mam 7500. Zobaczymy szybko, jak to działa. Jesteśmy na Nightmarze. Lecimy na mapkę. Zobaczymy, czy damage się zwiększył. No kurde. <laughs> Szczerze. To nie bardzo ten damage się zwiększył, nie? Myślałem, że będzie kurde dużo lepiej. A skończyło się na tym. Mam 7900. A jak założę to i to, to mam 7200. No i damage nadal jest kurde kiepski. Jak założę to, no to z tym jest troszkę lepszy ten damage. Ale i tak. No wydaje mi się, że po prostu kwestia wbicia kilku leveli. Wtedy też troszkę damage się zwiększy. No i zobaczymy, jak to będzie, nie? Ale to już sobie zrobimy następnym razem. Wbijamy te levele i pójdziemy na bossika. Póki co lekki upgrade, jeżeli chodzi o itemy, zrobiony. Następnym razem cel boss. Także tyle.